Gdzie ludzie są uśmiechnięci, serdeczni i gdzie słońce sprzyja tym, którzy mają dobre serca. Szanowni Państwo, nie może być inaczej. Mowa tu oczywiście o Łącku. Witam Państwa bardzo serdecznie na łąckiej ziemi, na święcie kwitnącej jabłoni. W dwa tysiące trzecim roku zmarł Stanisław Wąchała, mój świętej pamięci tato, i napisał takie słowa. Kocham Cię, łącka ziemia rodzinna, kwieciem jabłoni zdobiona. Tyś mi najbliższa sercu, nie inna, moja kolebko rodzona. Kocham te pola, miedze i niwy porannym słońcem skąpane. Gdy na was patrzę, jestem szczęśliwy, tak drogie moje i znane. Słyszę fujarkę w soblu, jak płacze, halniak jej w liściach wtóruje. Kochane Łącko, gdy na cię patrzę, widząc cię, piórem maluję. Drodzy Państwo, jest mi niezwykle miło, że mogę Państwa tak licznie gościć na łąckiej ziemi, na święcie kwitnącej jabłoni.
Drodzy Państwo, o tradycji wspomniała Pani Przewodnicząca. Bardzo dziękuję za to, że Państwo swoją obecnością podtrzymujecie tradycję jednego z najdłuższych świąt o tego typu w Małopolsce. Święto Kwitnącej Jabłoni to już jest kawał historii, ale oczywiście jak każde święto, nic nie działoby się bez obecności bardzo znamienitych gości, którzy dotarli dzisiaj i bardzo chciałem podziękować im za obecność w imieniu mieszkańców gminy Łącko, w imieniu samorządu gminy Łącko, w imieniu własnym. I by nie przedłużać, pozwólcie Państwo, że przejdę do przywitania tych właśnie gości, którzy w swoim często napiętym grafiku znaleźli chwilę, by dzisiaj z nami być. Witam serdecznie pana ministra finansów, pana Wiesława Janczyka.
Witam reprezentujących Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. I tak witam serdecznie panią Annę Paluch, witam pana Jana Dudę i pana Arkadiusza Mularczyka. Senat reprezentuje pan Stanisław Kogut. Panie senatorze, witamy serdecznie. Szczebel samorządu wojewódzkiego reprezentują dzisiaj, za co bardzo dziękuję, pan marszałek Leszek Zegzda wraz z małżonką oraz pan radny Stanisław Pasoń. Witam bardzo serdecznie panią Małgorzatę Młodarską-Duda, kierownika delegatury Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Nowym Sączu. Witam dyrektora Małopolskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pana dyrektora Adama Ślusarczyka. Jest z nami również pan Marek Kwiatkowski, który szefuje Małopolskiemu Ośrodkowi Doradztwa Rolniczego w Karniowicach. Witam szefa Sądeckiej Delegatury Małopolskiego Kuratorium, pana Dariusza Leśniaka. Mamy liczne grono szefów jednostek szczebla powiatowego i tak serdecznie witam pana kierownika Powiatowego Biura Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pana Romana Potońca. Witam szefa zespołu powiatowego doradców rolnych, pana Jacka Kołata. Dziękuję za obecność panu kierownikowi rejonu dróg wojewódzkich w Nowym Sączu, panu Januszowi Klak. Witam szefa placówki terenowej K R U S w Nowym Sączu, pana Tadeusza Zarębę z małżonką. Dziękuję, że władze powiatu reprezentuje dzisiaj pan przewodniczący Zygmunt Paruch. Witam radnych powiatowych pana Durlaka. Tutaj panowie już pozwolę sobie przywitać z racji innych funkcji, które pełnią. Jeśli jest, to witam serdecznie pana Stanisława Śmierciaka, szefa Powiatowej Izby Rolnej. Dzisiaj nie w mundurach, ale licznie obecni, za co bardzo, bardzo dziękuję. Przedstawiciele, szefowie służb i inspekcji. I tak witam pana Jerzego Polczyka, zastępcę komendanta miejskiego policji. Towarzyszy mu komendant Komisariatu Policji w Starym Sączu Krzysztof Pawlak. Witam nadleśniczego Nadleśnictwa Stary Sącz, pana Pawła Szczygła.
Cieszy nas bardzo to, że również dotarli do nas przyjaciele z zagranicy, gmin zaprzyjaźnionych, nie wszyscy mogli, ale takie jest życie. Tym bardziej serdecznie witam naszych przyjaciół z miasta, z delegacji S Z O P, na czele z panią burmistrz Ferenc Giongi. I jest również z nami nasz wieloletni, mam tu na myśli gminę Łącko, przyjaciel, pan Jan Klamczyński z towarzyszącymi mu osobami z Rady. Spośród samorządów, które mogły dzisiaj dotrzeć i ich reprezentacji, witam naszych sąsiadów i tak bardzo serdecznie dziękuję za obecność reprezentacji Starego Sącza, naszej zaprzyjaźnionej gminy po sąsiedzku, i tak witam pana wiceburmistrza Kazimierza Kizickiego i panią przewodniczącą Ewę Zielińską. Witam pana wójta Władysława Sadowskiego, mojego kolegę przyjaciela z Kamienicy, któremu towarzyszy pan Eugeniusz Rutka, przewodniczący Rady Gminy. Witam serdecznie mojego kolegę samorządowca, który tydzień temu był organizatorem pięknego święta. Witam pana Stanisława Golonkę, wójta gminy Łososina, a towarzyszy mu pan Wiesław Basta, wieloletni przewodniczący Rady Powiatu. Również dziękuję serdecznie za obecność. Samorząd Szczawnicy reprezentuje dzisiaj dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pan Piotr Gąsienica, nasz krajan, ale dzisiaj bardziej w roli reprezentanta Szczawnicy. Witam pana Krzysztofa Setlaka, sekretarza gminy Łabowa. Jest mi bardzo miło, że wśród nas gości i nie tylko dzisiaj, ale już na dłużej pan były minister kultury, pan Rafał Skomski z małżonką. Panie ministrze, witam serdecznie. A to dlatego pozwolę sobie na tę uwagę, że pan minister stał się naszym mieszkańcem i podatnikiem przy okazji. Szanowni Państwo, mam, witam serdecznie również pana Franciszka Młynarczyka, mojego poprzednika. Witam bardzo, witam bardzo gorąco szefów i prezesów instytucji, stowarzyszeń, które bardzo mocno są wpisane w pejzaż Łącka i też tworzą tę przestrzeń okołosadowniczą. Nie tylko Łącka. Witam serdecznie i tak w kolejności pozwolę sobie od pani prezes Lidii Bober zacząć. Łącki Bank Spółdzielczy, Spółdzielnia Ogrodnicza Ziemi Sądeckiej, panowie prezesi Władysław Wardęga i Józef Sukowski, Owoc Łącki, Grupa Producentów, prezes Jan Golonka. I dziękuję za państwa obecność. Chciałem bardzo gorąco przywitać również prezesów, szefów stowarzyszeń, które działają na terenie naszej gminy. Nie widziałem, wydaje mi się, że gdzieś w tłumie był. Chciałem przywitać człowieka legendę, pana Władysława Piksę, któremu towarzyszy również szef, obecny szef oddziału naszego gminnego Rolniczej Solidarności, pan Krzysztof Kurzeja.
Witam cały ruch, ruch strażacki, któremu wspieramy się na każdym kroku, na czele z władzami gminnymi i tak prezesem gminnym panem Janem Mrówką i naczelnikiem gminnym panem Mariuszem Piwowarem. Witam stowarzyszenia, które bardzo mocno w ten pejzaż się wpisały i mam nadzieję, że tak dalej będzie, a więc witam Łącką Drogę Owocową z panem Krzysztofem Maurerem, witam Związek Podhalan z prezesem Tomaszem Ćwikowskim, wit- witam Towarzystwo Miłośników Ziemi Łąckiej z panią Jadwigą Jaszczemską. Jest tych organizacji bardzo wiele, by nie przedłużać, poproszę mi wybaczyć. Bardzo serdecznie witam i przy okazji dziękuję za to, co dzisiaj stanowiło oprawę i mszy, i też tego korowodu barwnego, ale i też kolejnych dalszych części. Drodzy Państwo, chciałem bardzo serdecznie przywitać orkiestrę dętą. Pozwolę sobie y, troszkę mocniej ten akcent tutaj położyć. Ta orkiestra w roku bieżącym, choć na to nie wygląda, jak chodzi o skład osobowy, będzie obchodzić siedemdziesięciolecie swojego funkcjonowania. To nas czeka w lipcu i na ręce pana dyrektora, doktora Stanisława Strączka. Podziękowania za to, co orkiestra robiła, robi i mam nadzieję będzie robić dalej na rzecz Łącka i nie tylko. Na końcu, ale to dlatego, że są współgośćmi, współgospodarzami dzisiejszego święta. Witam serdecznie Radę Rady Gminy Łącko na czele z panią przewodniczącą Bernadetą Wąchała-Gawałek, która też już troszkę tradycyjnie dzisiaj jest w roli konferencjera. Witam serdecznie całą Radę. Witam moich, witam moich współpracowników. Witam dyrektorów jednostek podległych. Wszystkim Państwu dziękuję za obecność. W sposób szczególny i bardzo gorący witam mieszkańców, którzy są licznie obecni. To jest nasze wspólne święto i święto naszych gości, gości, którzy przybyli z bliższa i dalsza. To świętowanie ma wtedy sens, kiedy jest komu to robić, a Państwa obecność jest dowodem na to, że to święto wydaje się być niezagrożone, jak chodzi o tradycję, i za to chciałem Państwu serdecznie podziękować. By nie pominąć, witam również pierwszą władzę tego kraju, czyli media. Dziękuję za przekaz. Z tego święta mam nadzieję pozytywny. Serdecznie Państwa witam. Drodzy Państwo, by też tradycji się stało zadość, pozwolę sobie, by już nie przedłużać, wygłosić tradycyjną formułę Święto Kwitnącej Jabłoni Anno Domini dwa tysiące siedemnaście uważam za otwarte i życzę udanej zabawy wszystkim.
I szanowni Państwo, oprócz tradycji powitań jest jeszcze druga tradycja. Tradycja, która wiąże się z tym, że w niebo wylatują gołębie. I dlatego bardzo serdecznie oprócz pana wójta gminy Łącko zapraszam Lajosza z naszej zaprzyjaźnionej gminy Sop.
Partnerskiej gminy, aby wespół z wójtem i również zapraszam bardzo serdecznie wójta gminy Szydłów, pana Jana Kamp- Klamczyńskiego, aby już po partnerskiej linii poszło to wypuszczanie gołębi w świat. Chyba im się nie spieszy do tej wolności.